Przyciągasz złe wydarzenia. Może masz fantazję na ten temat, że da się, że niektórzy tak mają, że przyciągają. Co gorsza, obawiam się, że taka jest rzeczywistość. Ale to jest jednocześnie dobra wiadomość. Opowiem o dwóch opcjach. Przymusie powtórzeń i odtworzeniu. Czym się różni jedno od drugiego i o co tu chodzi, że naprawdę niektórzy, żeby nie powiedzieć wszyscy, przyciągają to, czego się boją, czyli te złe wydarzenia. Już Freud opisał przymus powtórzeń jakieś sto lat temu, ale oczywiście literatura antyczna przecież jest o fatum, tak? Wszystkie te słynne dramaty, Antygona, Król Edyp, inne, są o tym, że musi się wydarzyć nieuchronnie coś strasznego. I że nawet jest ktoś mądry wśród ludzi, kto mniej więcej wie, co się wydarzy. Skąd wie? Oczywiście jasnowidzenie to jest jedna z form, tak jak w Królu Edypie Terezjasz przepowiada, że zamorduje ojca i poślubi swą matkę. Biedny Edyp po narodzeniu nie miał szans, musiał spełnić tą klątwę. Dzisiaj psychologicznie rozumiemy to zjawisko troszkę bardziej realnie, w sposób możliwy do opracowania, a nawet jest możliwe przepracowanie i fizjologicznie się wydarza tak zwanego kompleksu Edypa, nazwanego na cześć mitu Sofoklesa, tragedii so- mitu i tragedii Sofoklesa o królu Edypie. Nie chcę tu się skupiać na samym zagadnieniu kompleksu Edypa, tylko na tym, że jeżeli przytrafia nam się coś złego i nie jest opracowane psychoemocjonalnie, nie mamy dostępu do wiedzy i zdarzenia, nazywamy to traumą, to będziemy to w swoim życiu odtwarzać nieświadomie. Im bardziej nieświadomie to się wydarzyło za pierwszym razem, tym większy imperatyw i większa siła odtworzenia tego dramatu w późniejszym czasie. Póki jest to nieświadome, mówimy o przymusie powtórzeń. Często jest tak, i tutaj podam przykład ustawień systemowych, ale i w psychoterapii. Często to jest powodem, że ktoś z pacjentów idzie do swojego terapeuty i prosi o pomoc terapeutyczną, że znowu mi się to przytrafiło. I to na ogół wynika z czegoś, co już się kiedyś przytrafiło i nie mamy do tego zdarzenia pierwotnego pamięci, czyli nie pamiętamy, że ono się stało, ale być może już się dowiedzieliśmy, że miało zdarzenie, ktoś nam przypomniał. Na przykład po wypadku jest niepamięć, nie pamięta się, co się stało.
Albo gdy zdarzenie pochodzi z bardzo wczesnego etapu, gdy jesteśmy zbyt mali, żeby pamiętać, do trzeciego roku życia średnio wspomnienia nie są dostępne, czyli trauma im we wcześniejszym czasie się wydarza, tym silniej rzutuje na późniejsze psychoemocjonalne stany człowieka, a te psychoemocjonalne stany, zwłaszcza te nieopracowane lęki, przyciągają do nas osoby z podobnymi uczuciami, kompatybilnymi, także odtwarzamy jakieś trudne zdarzenie z podobnym ładunkiem emocjonalnym, ale w tak zwanym innym wystroju wnętrza, z innymi aktorami. Czyli wspomniany król Edyp jako niemowlę miał przebite, zranione pięty i to zranienie, które sprawiło, że musiał utracić rodzinę, w zupełnie niedosłowny sposób, przewidziany oczywiście przez tego maga jasnowidza Terezjasza, odtwarza się, gdy uświadamia sobie, że będąc sierotą porzuconą przez rodziców, wrócił do domu rodziców, nie wiedząc, że to rodzice, poślubił matkę i miał z nią dzieci, późniejszą Antygonę, bohaterkę kolejnego dramatu. Ale ten moment, w którym on się dowiaduje prawdy, nie ma zdolności opracowania tego psychoemocjonalnie, wykłuwa sobie oczy, czyli siebie rani. Pierwotnie miał zranione pięty, tu jest zranienie oczu, a jego matka znowu go opuszcza, popełnia samobójstwo. Tak? Matka króla Edypa w dramacie Sofoklesa, w tragedii, nie może wytrzymać wstydu, poczucia winy, być może innych jeszcze emocji, bezradności, bezsilności. I on z tym znowu zostaje sam. Tu mamy przymus powtórzeń. Gdy wydarzenie ponownie wydarza się i mamy świadomie dostęp do uczuć, do zdarzenia pierwotnego, możemy przez traumę przejść z ładunkiem emocjonalnym, opłakać, owście, owściec się, że tak powiem, być poruszonym, wkurzonym, rozżalonym. Te emocje trwają, poruszają, ale przemijają. Jak sobie uświadamiamy, że przechodzimy ponownie, tylko teraz to jest trochę mniej niż poprzednio, to kolejne odtworzenie może się nie wydarzyć w naszym życiu, bo już wiemy, że to jest na pamiątkę tej pierwszej historii. Teraz się stworzyły warunki, żeby to dożyć. Albo jeśli się powtórzy, to z jeszcze mniejszą intensywnością, żebyśmy mogli sobie uświadomić, że chyba trochę już ta dynamika jest luźniejsza, już nie jest takim strasznym zdarzeniem jak to pierwotne.
Zatem tak może być, że przyciągasz trudne rzeczy, tak, ma to przyczynę, tak, ta przyczyna jest dostępna w ustawieniach i w psychoterapii, jest zapisana w tak zwanym polu wiedzącym lub nieświadomości i najbezpieczniej jest ją opracować w bezpiecznym środowisku terapeutycznym, czyli z doświadczonym terapeutą ustawień albo psychoterapeutą, albo jedno i drugie, bo czasami w psychoterapii się utyka. Coś, co się pokaże w ustawieniu, czyli konkretne odtworzenie sceny, można zabrać na psychoterapię i to tak długo omawiać, ponazywać, aż będzie oswojone. To, co jest tu kluczem, to to świadome odtworzenie czegoś, co się nam kiedyś stało albo jest jakąś historią rodową, nie przebiega tak dramatycznie, jak pierwotne zdarzenie. Tu się pojawiają uczucia, ale one są do przeżycia. To nas ożywia, że możemy to czuć, ale to nas nie zabija i nie jesteśmy w tym sami. To, że pierwotnie ta trauma nie została opracowana, wynika czasami z faktu, że wszyscy są w traumie, i dorośli, i ten malutki ktoś, albo że dzieje się nadal tak dużo złych rzeczy, że nie ma czasu tego opracować psychicznie, to jest spychane do nieświadomości na później, ale w kolejnych latach, gdy jest troszkę bezpieczniej, zapala się to w nas, chce się uzdrowić. A gdy się to wydarza w bezpiecznych warunkach, niczym nauka jazdy samochodem, tak? Na początku na placu manewrowym, żeby nikomu ani sobie nie zrobić krzywdy, auta nie zniszczyć, to uczymy się czuć te uczucia, tak jak prowadzić to auto, tak? Czuć te uczucia, wytrzymywać, zwiększa się pojemność uczuciowa, uczymy się nadawać znaczenie tym uczuciom i zdarzeniom, aż z czasem, z kolejnymi latami praktyki, już dawno poza placem manewrowym, jeździmy w dalekie podróże i umiemy przewidywać różne zdarzenia na drogach, jeździć szybciej, wolniej, ale swobodnie, korzystając z życia. I to samo z tą jazdą w emocjach, uczuciach. To nie jest jazda bez trzymanki, to jest świadome, kontrolowane, wiemy dokąd jedziemy, znamy mapę, a jak nawigacja straci połączenie z internetem, to my wciąż mamy połączenie z sobą i znajdujemy inne punkty odniesienia, żeby zawsze dojechać do celu, o który nam chodzi. I te uczucia są dobrym przewodnikiem, wskaźnikiem, a nie wrogiem. Można żyć, żywo przeżywać życie, już nie przyciągając trudnych zdarzeń, bo już się zna zasady ruchu drogowego, czyli prawa rządzące emocjami, relacjami. Umie się już prowadzić to auto, czyli własne ciało, własny gadzi odruchowy mózg obsługiwać, własny ssaczy pełen uczuć i własny ludzki racjonalny, umiejący przewidywać w dojrzały sposób kierunek, dokąd jedziemy z tymi uczuciami i z kim.
Zatem można i wszyscy przyciągamy tak długo, aż będzie to opracowane psychoemocjonalnie. Najlepiej nabrać tej przytomności uczuciowej w bezpiecznej przestrzeni terapeutycznej, w ustawieniach systemowych lub w psychoterapii u doświadczonego, empatycznego, profesjonalnego psychoterapeuty. Na pocieszenie umiejętność opracowywania tych trudnych uczuć dostarcza bardzo wiele dobrych uczuć, czyli przymus przyciągania tych wszystkich pechowych sytuacji zamienia się w przyciąganie coraz więcej szczęśliwych zbiegów okoliczności i dobrych relacji. Zapraszam Cię serdecznie do ustawień systemowych, do moich kursów i warsztatów, gdzie chętnie poprowadzę Cię do rozwiniętej, dojrzałej dojrzałości emocjonalnej, do odróżniania prawdy od kłamstwa i do pójścia do swojego życia w taki odpowiedzialny, adekwatny sposób. Szczegóły w opisie.